No dobra, to lecimy dalej.
Ja czekam zawsze na to. Pyk.
Pyk, pyk, a kuku.
<laughs>
Pyk i a kuku.
No.
To co? Lecimy?
Lecimy.
Z czym lecimy teraz?
Ach, po coś mi przyszło o tym, jak to było, jak przygotować do dorosłego życia, nie? Dziecko.
No, ale mów wyraźniej. Jak przygotować do dorosłego życia?
No.
Ofiarę przygotować?
No nie. Ty coś o tym wiesz. <laughs>
Nie wiem, czy ja coś o tym wiem, ale wiem, jakie konsekwencje. Dzisiaj zbieramy tego żniwo, że dzisiaj bycie ofiarą jest bardziej opłacalne.
Właśnie miałem to powiedzieć.
Bo jak jesteś ofiarą, to nie musisz brać odpowiedzialności
No.
za swoje życie, za swoje wybory, za swoje decyzje, za swoje porażki, za swoje błędy, za swoje sukcesy to szybciej, ale bardziej wiesz, w innym, że nie wszystko czasem się udaje i to jest okej, bo biorę odpowiedzialność, że też to jest też pokora.
No.
Tam się mieści wszystko w odpowiedzialności. A w byciu ofiarą zawsze znajdziesz winnego. I co też w takiej postawie? Co można wykreować? Znaczy wykreować, to też takie słowo. Jaki świat tworzymy przez to?
Nieufny.
Nieufny. Jaki jeszcze? Zakompleksiony?
Pełen strachu.
Pełen strachu. I to jest ten atut, tak? To jest to dobro. Superwizja, nie? Przyszłość zarąbista.
No.